Witam wszystkich szanownych obecnych. Przede wszystkim witam przedstawiciela pana premiera Mateusza Morawieckiego, pana Wojciecha Labuda, który jest pełnomocnikiem do upamiętnienia miejsc pamięci narodowych. Następnie w imieniu pani marszałek Sejmu Elżbiety Witek witam posła naszej ziemi Czesława Hoca. <clears throat> Witam też Tomasza Tamborskiego, starostę kołobrzeskiego. Witam też wojewodę zachodniopomorskiego Zbigniewa Boguckiego, wiceprezydent naszego miasta Kołobrzegu panią Ilonę Grędas-Wójtowicz, radnych miasta Kołobrzeg, radnych powiatu Kołobrzeg, pułkownika Józefa Paradowskiego, któremu bardzo dużo zawdzięczamy w sprawie tych uroczystości, Krzysztofa Męcickiego, dyrektora IPN-u Szczecin, Romualda Wiśniewskiego, artystę rzeźbiarza, bez którego by ten piękny pomnik nie powstał, Lecha Pieczyńskiego, byłego dyrektora Technikum Rybołówstwa Morskiego, który w długim tych okresie pomagał nam, Jolantę Hrynio, konserwatora zabytków, Sławoja Kigina, budowlańca, Macieja Kurzaja, prezesa Zieleni Miejskiej, Wojciecha Lizaka, dyrektora, doktora historii, Macieja Maciejewskiego, też dyrektora historii, Mikołaja Iwanowa, profesora historii, który był pierwszym, który się zajmował tymi sprawami, jest mieszkańcem, urodził się w Brześciu, w obecnej Białorusi, jest z pochodzenia Białorusinem, który od kilkudziesięciu lat mieszka w Polsce. Katarzyny Pechman, urzędniczki z miasta naszego, Jacka Woźniaka, radnego, Andrzeja Pawłowskiego, dziekana naszego z katedry, Janusza Rajkowskiego, księdza naszej parafii, Roberta Maziarza, zapaleńca i historyka, nie historyka, przepraszam, zajmującego się historią naszego miasta Kołobrzeg, mający muzeum, Edwarda Stępnia, Związek Piłsudczyków ze Świdwina, Związek Sybiraków z Koszalina i z Kołobrzegu, Kombatantów z Kołobrzegu, księży i mieszkańców Kołobrzegu. I na koniec Jana Kasprzyka, jest to Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. On tu przesłał list i prosił, żeby go odczytać. Zwraca się do mnie: szanowny panie, proszę serdecznie podziękować za zaproszenie na uroczystość odsłonięcia pomnika ofiar operacji antypolskiej NKWD 1937-1938 i zagłady nadberezyńców w Kołobrzegu.
Przyjąć ode mnie najwyższe wyrazy uznania za Państwa wieloletnie zaangażowanie w upamiętnienie ofiar operacji polskiej NKWD, jednej z największych zbrodni ludobójstwa wymierzonych w naród polski w pierwszej połowie XX wieku. Mam nadzieję, że ten trwały wyraz pamięci o naszych rodakach bestialsko zamordowanych tylko dlatego, że byli Polakami, będzie wszystkim nam przypominał, czym był sowiecki stalinizm. Nie mogłem być razem z Państwem. Życzę wiele wzruszeń podczas uroczystości. Życzę imprezy, łączę wyrazy szacunku. Jan Józef Kasprzyk. Chciałbym teraz podziękować osobom, które pomogły mi założyć to stowarzyszenie. Jestem tak trochę zdenerwowany, że w pamięci mógłbym pomylić nazwiska. Członkami stowarzyszenia oczywiście jestem ja. 5 lat i 17 dni założyłem to stowarzyszenie na spotkaniu towarzyskim, gdzie poprosiłem członków rodziny i przyjaciół, czy nie zgodziliby się zająć tym problemem. Pomogła mi w tym moja żona Ewa Brodzińska-Nowacka, moja siostra cioteczna Marzenna Jagiełło, Wanda Przybylska, szef Związku Sybiraków w Kołobrzegu, Irena Wielgus-Łojek, Mirosław Łojek, Maria Jelińska, Janusz Jeliński, Alina Jelińska-Courtier. Jeżeli chodzi o Janusza Jelińskiego, to jego dziadek mieszkał na tych terenach i przeżył tylko dlatego, że zorientował się, że należy stamtąd uciekać. Chciałbym też podziękować wszystkim osobom, które nam pomagały. Tak się składa, że wszędzie spotykaliśmy się z życzliwością, mimo że to trwało 5 lat. No procedury są trudne, z pieniędzmi też nie było tak łatwo. Wymienię, zaczynając od głównego sponsora. To jest pan premier Mateusz Morawiecki, Wojciech Labuda, jego pełnomocnik, Tomasz Kukułowicz, poprzedni pełnomocnik, nasz prezydent, a teraz obecnie senator Janusz Gromek. On pierwszy nas przyjął, naszą delegację i miał dobrą rękę, można powiedzieć, bo wspomógł nas i tu pomału, pomału pokonywaliśmy wszystkie przeszkody. Następnie pomagała nam bardzo pani Anna Mieczkowska, obecna prezydent. Dwukrotnie składała wnioski w Radzie. Dopiero za trzecim razem, kiedy go złożyła, ten wniosek przeszedł i uzyskaliśmy to miejsce. Poprzednie miejsce miało być tam, gdzie są te tuje, ale towarzysze z naszego miasta wymyślili, że tam będzie parking dla autobusów.
Następnie pani prezydent PWHT też pomagała, pani Ilona Grędas-Wójtowicz, pułkownik naszego batalionu Józef Paradowski, Krzysztof Stawicki chorąży, bez niego nie przebrnąłbym przez skomplikowaną procedurę po prostu zamknięcia tego odcinka drogi. Dziękuję też oficerowie i żołnierzom Wojska Polskiego, którzy są tu obecni. Dziękuję Tomaszowi Tamborskiemu, naszemu staroście. Andrzejowi Andrzejewskiemu, to jest jego pracownik. Zenonowi Malinowskiemu, to jest poprzedni prezes Zieleni Miejskiej. Jackowi Kurzai, to jest obecny prezes Zieleni Miejskiej. Lechowi Pieczyńskiemu, byłemu dyrektorowi Technikum Rybołówstwa Morskiego. Jolantę Chryni, to jest pani konserwator. Stefan Zakrzewski to budowlaniec, który się podjął tego dzieła. Chciałem zaznaczyć, że 4 firmy budowlane zapoznały się z kosztorysem i projektem i odmówiły nam wykonania tej inwestycji. Sławoj Kigina, też firma budowlana. Katarzyna Pechman, urzędniczka z naszego miasta. Krzysztof Ukleja, to jest firma podatkowa. Niestety różne dziwne sprawozdania musieliśmy przeprowadzać przez niego. Magdalena Dąbrówka, pani dyrektor dróg powiatowych. Wojciech Lizak, historyk, który pomógł opracować tablicę. Michał Iwanow, pan profesor, <clears throat> wspomagał nas we wszystkich tych i wczoraj był na takim spotkaniu, gdzie była konferencja na tematy te trudne. Robert Maziarz, który udzielił nam pomieszczeń. Jacek Woźniak, radny, składał wniosek jako po pierwsze pani prezydent składała Mieczkowska, drugi pan Woźniak, później znowu pani Mieczkowska. Maciej Bejnarowicz jako radny nas wspierał. Darek Zawadzki też nas jako radny wspierał. Janusz Rajkowski, ksiądz naszej parafii. I dziękuję też Andrzejowi Pawłowskiemu, dziekanowi naszego miasta. I Romanowi, no w sumie na koniec przedstawiam osoby bardzo ważne. To jest Roman Góral, architekt. Praca, która wykonała, to była moim zdaniem warta kilkadziesiąt tysięcy złotych, zrobił ją bezpłatnie, projekty, uzgodnienia. No i najważniejszy twórca tego dzieła to jest moim zdaniem mistrz artysta, rzeźbiarz Romuald Wiśniewski. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie.
Panie wojewodo, panie pośle, panie pułkowniku, panie Krzysztofie, pani prezydent, wszyscy zgromadzeni goście, pan premier patronujący tej inwestycji, będący ogromnie wdzięczny za tę inicjatywę, niestety dziś ze względu na liczne obowiązki nie mógł być osobiście, natomiast wystosował list i pozwolę sobie ten list teraz odczytać. Szanowni Państwo, odsłonięcie pomnika ofiar operacji antypolskiej NKWD 1937-38 oraz zagłady Nadberezyńców to wydarzenie szczególne. Jest to bowiem jedno z niewielu miejsc upamiętniających ofiary tych zapomnianych zbrodni. Ofiary sowieckiego ludobójstwa dokonanego na Polakach. Ofiary operacji wymierzonej w ludność polską zamieszkującą tereny między Berezyną a Dnieprem, które po traktacie ryskim nie weszły w skład państwa polskiego. A także Polaków z Odessy, Kijowa, Moskwy, Leningradu i z każdego zakątka ZSRR. W ramach tej operacji w latach 1937-38 NKWD aresztowało ponad 143 tysiące osób. Co najmniej 111 tysięcy skazano na karę śmierci. Blisko 30 tysięcy zesłano do łagrów. Aresztowanych mężczyzn oskarżano o przynależność do nieistniejącej polskiej organizacji wojskowej, prowadzącej rzekomo działalność szpiegowską na rzecz Polski. Większość zamordowano strzałem w tył głowy. Ich żony za to, że nie informowały władz o rzekomej działalności mężów, zsyłane były w głąb ZSRR. Dzieci trafiały do domów dziecka lub obozów pracy. Ta ogromna, a jednak zapomniana zbrodnia pozwala nam zrozumieć znaczenie, jakie miało powstrzymywanie najazdu bolszewickiego w 1920 roku. Los jej ofiar uzmysławia nam, co mogło spotkać odrodzoną Rzeczpospolitą, a także inne kraje Europy, gdyby nie wysiłek obrońców naszej ojczyzny. Niestety, tak zwana operacja Polska NKWD okazała się również brutalnym preludium do kolejnych zbrodni popełnianych na Polakach po sowieckim ataku w roku 1939. Zbrodni mających na celu unicestwienie elit oraz wyniszczenie i degradację narodu polskiego. Wzniesienie odsłanianego dzisiaj pomnika stanowi cenną inicjatywę. Jestem zaszczycony, że mogło się ono dokonać m.in. za sprawą środków przekazanych przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Dziękuję wszystkim osobom i organizacjom, których wytrwałość doprowadziła do realizacji tego wyjątkowego przedsięwzięcia.
Szczególne wyrazy wdzięczności kieruję w stronę Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Ofiar Operacji Antypolskiej NKWD 1937-38 i Zagłady Nadberezyńców, którego pięcioletnie starania doczekały się dzisiaj zwieńczenia. Mam nadzieję, że to godne upamiętnienie ofiar będzie znaczącym krokiem na drodze przywracania naszej zbiorowej pamięci losów rodaków, którzy padli ofiarą sowieckiego terroru. Z wyrazami szacunku Mateusz Morawiecki.
Przeczytać list od pani marszałek Elżbiety Witek. Potem pozwolę sobie na kilka zdań osobistych. A więc szanowny panie Krzysztofie, prezesie Komitetu Społecznego Budowy Pomnika, szanowny panie wojewodo, szanowny panie pułkowniku, szanowny panie pełnomocniku, praktycznie powinno od razu to rozpocząć pana premiera. Szanowni państwo, drogie koleżanki i koledzy samorządowcy, wszyscy zacni goście według godności zajmowanych stanowisk i prezydencji. Szanowni Państwo, uczestnicy i organizatorzy uroczystości odsłonięcia pomnika ofiar operacji antypolskiej NKWD 1937-1938 oraz zagłady Nadberezyńców. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość odsłonięcia pomnika ofiar operacji antypolskiej NKWD 1937-1938 oraz zagłady Nadberezyńców. Pragnę przekazać słowa podziękowania organizatorom i uczestnikom za pielęgnowanie pamięci o naszych rodakach zamordowanych na terenie Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich. Odsłaniamy pomnik jest wyrazem hołdu, a jednocześnie pamięci o tysiącach ofiar stalinowskiego terroru. Zadajemy sobie pytanie, dlaczego w bestialski sposób zostali zamordowani mężczyźni, kobiety oraz niewinne dzieci, zarówno inteligencja, robotnicy, jak i mieszkańcy wsi. Nasuwa się tylko jedno wszystkim nam znana odpowiedź, bo byli wierni polskim wartościom i kultywowali polski język, historię i kulturę. Dla Stalina i jego szaleńczej wizji budowy komunistycznego świata to silne przywiązanie do polskości mogłoby stanowić zagrożenie. Stosunkowo niewielkie zachowało się dokumentów z okresu stalinowskich czystek, ale te ocalały poruszają do głębi, świadczą o niewymownej nienawiści do polskiego narodu oraz pogardzie dla ludzkiego życia. Skala przemocy i okrucieństwa wobec Polaków nie pozwalała na obojętność, na zapomnienie o niewinnych ofiarach sowieckiego ludobójstwa. Przez długie powojenne dekady nie można było upomnieć się o prawdę i pamięć Postawienie choćby drewnianego krzyża na mogiłach. Zbrodnie te, jak wiele innych dokonanych przez NKWD na naszych rodakach, miały na zawsze pozostać tajemnicą. W wolnej ojczyźnie upominamy się o prawdę i pamięć. Pomnik ofiar operacji antypolskiej NKWD 1937-1938 oraz zagłady Nadberezyńców wpisuje się w ten proces. Dziękuję inicjatorom powstania pomnika za upowszechnienie naszej historii. Ufam, że będzie on krzepił serca wszystkich, którzy nie mogą zapalić zniczy na grobach swoich rodzin. Symbolicznie łączę się z Państwem w historycznej zadumie i oddaję cześć pomordowanym Polakom. Z poważaniem marszałek Sejmu Elżbieta Witek. Proszę Państwa, też kilka słów osobistych. Dzisiaj szczególny dzień rozpoczęliśmy od uroczystej mszy świętej, której przewodniczył nasz ordynariusz koszalińsko-kołobrzeski, ksiądz biskup Zbigniew Zieliński. W intencji za naszą ojczyznę, ale tak jak to ujął pięknie ksiądz biskup, w intencji naszej matki, ojczyzny Polski. W intencji ofiar pomordowanych i niejednokrotnie zapomnianych właśnie na Polakach nad Berezyną. Najpierw poprzez Rosję Sowiecką, potem Związek Sowiecki. W każdym bądź razie za to, że byli Polakami, że byli w sercu odwieczną dewizę narodową Bóg, honor i ojczyzna, zostali zamordowani. Musimy o tym zawsze pamiętać. To nasz święty obowiązek, by czcić, oddawać hołd wszystkim ludziom, wszystkim ofiarom, którzy najpierw złożyli swoją ofiarę na ołtarzu ojczyzny, a potem byli bestialsko i w sposób nieludzki traktowani. Chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować najpierw panu Krzysztofowi Nowackiemu, a więc prezesowi Społecznego Komitetu, ale też panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, który przeznaczył tutaj 900 tysięcy złotych na budowę tego pomnika. Chciałbym przypomnieć również taką genezę, jak ponad rok temu w Cedyni spotkaliśmy się z panem premierem Mateuszem Morawieckim. Był wówczas pan Krzysztof i pan Romuald Wiśniewski i właśnie wtedy pan premier po krótkiej praktycznie rozmowie i po krótkim przedstawieniu faktów w aspekcie budowy pomnika praktycznie za kilka tygodni przesłał na konto stowarzyszenia 900 tysięcy złotych na budowę pomnika. To trzeba wiedzieć i pamiętać i praktycznie dziękować za tę wrażliwość historyczną i pamięć historyczną. Również gratuluję bardzo panu Romualdowi Wiśniewskiemu, artyście, co zresztą pan Krzysztof wyraźnie podkreślił, naprawdę mistrzowi w aspekcie takich dzieł, jaki tutaj przed chwilą zostanie odsłonięty. Także jeszcze raz dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i dziękuję wszystkim za przybycie.
Bo tam popatrzcie, zobaczymy.